Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie osądzajcie, abyście nie byli osądzeni. Mamy przynajmniej dwa sposoby na to, żeby wyłgać się od pracy nad sobą. Pierwszy, najwygodniejszy, to krytykować innych. Dostrzegać, że inni sobie nie radzą tak samo jak ja, albo nawet i gorzej, i że są grzesznikami, i że popełniają błędy. W ten sposób próbuję wewnętrznie usprawiedliwić to, że sam nie zrobiłem nic ze swoim życiem. Drugi sposób również dotyczy bliźnich i polega na tym, że się ich nieustannie koryguje. Mówi im się: weź się do pracy, weź się za siebie, mógłbyś pięknie i dobrze żyć, ale tego nie robisz, bo tego albo tamtego ci brakuje. Jednym słowem, ucieczka od pracy nad sobą zasadniczo zawsze polega na przenoszeniu odpowiedzialności na innych. To wy jesteście winni tego, że mi nie wychodzi życie. To wy jesteście winni tego, że sam ze sobą sobie nie radzę, że jestem taki, jaki jestem. To są kłamstwa. Zachowania, losy, decyzje, wybory innych ludzi mają na nas wpływ, ale nie możemy wpaść w pułapkę myślenia, że to, co się dzieje w środku, we mnie, zależy od tego, jak zachowają się inni. W świecie ludzi najgorszych, największych grzeszników można pozostać świętym, jeśli się jest blisko Chrystusa. Do zobaczenia jutro.